Siemaneczko, witam Was serdecznie. JaReK na emigracji z tej strony. Popijam sobie herbatkę, bo już chyba ze 3 kawy wypiłem. Jestem po nocce. Jeżeli ktoś sobie myśli, że taka praca na YouTube jest łatwa, to się myli, bo trzeba poświęcić bardzo dużo czasu. Ja oczywiście też pracuję. Też pracuję na YouTube. Moje druga praca, czyli YouTube, pierwsza praca piekarnia, moja pasja i też druga moja pasja, czyli nagrywanie filmów, montowanie i wrzucanie je, powtórzę się po raz setny, na YouTube. Wasze zdrowie oczywiście. Herbatkę piję, bo już jak mówiłem, 3 kawy wypiłem. Nockę miałem lekką. Nie było dużo pracy, bo czwartek, piątek jestem z moim kolegą, bo jest więcej pracy i muszą być dwie osoby, bo samemu jest ciężko. Moi drodzy, do czego dążę? Co mnie denerwuje na tym YouTubie? Ostatnio włączam sobie YouTube'a, shorty, przeglądam shorty, a tam znalazłem takiego osobnika, który no, ratuje pieska, piesek związany ma nóżki, tam podlatuje do niego, tam go ratuje, tego pieska. Mówię, o fajnie, no uratował. Za chwilę widzę tego samego gościa, który ratuje chyba może tego samego psa, gdzieś uwięzionego w jaskinie z jakimiś kaczuszkami, wąż jakiś pełznie do niego. Mówię, jakie to jest chore i to ma miliony wyświetleń. Uwierzcie mi, to ma miliony wyświetleń i to mi się nie podoba. Denerwuje mnie to strasznie. I też bardzo denerwuje mnie taka pomoc można powiedzieć, na pokaz, czyli co? Najczęstsze takie filmy w shortach. Jak sobie przeglądam te shorty, nie tylko na YouTube. No co, no, gostek przywozi pizzę, tam na rowerze, czy na motocyklu, czy tam skuterem, mniejsza z tym. No wbija się tam do chałupy, puka, otwiera mu kobitka, czy tam laska, chciałem to nazwać. Otwiera mu kobitka i mówi, no cześć, skąd jesteś? On tak stoi, jakby kuźwa, zaraz mieli mu nie wiadomo co zrobić i skąd jesteś? Z Pakistanu. Widać, że ustawka. O, a ta laska mówi, dziękuję ci, tu masz $100 dla twojej rodziny. Polepszy im się życie. On prawie płacze. Dziękuję. Dziękuję za tę 100 dolców, kupię sobie chatkę ze słomy. Oczywiście żart z tą chatką ze słomy, no ale na pewno takich dużo filmów się pojawia na necie i po prostu mnie wkur denerwują. I to pomaganie takie na pokaz, no, to mi się nie podoba, ale jest bardzo popularne. Tak samo jak ten sam ziomek, nie wiem czy ten sam, nie będę mówił czy ten sam, czy nie ten sam, ale też widziałem filmik, jak ktoś nagrywa pieska, który je pszczółki. Piesek je pszczółki prosto z ula, czy tam z jakiejś tam dzikiego ula, nie wiem jak to się nazywa tam. No, jeżeli mój pies by zaczął jeść pszczoły, to bym go powstrzymał, złapał, nie, a tam nie. Tam jest nagrywanie, jak ten pies je te pszczoły, a za chwilę, o Boże, piesek ma taką mordkę, ojej. No i też miliony wyświetleń ma ten film. Nie wiem o co tu chodzi, nie wiem o co tu chodzi, do czego ten świat dąży, zmierza. No cóż, zamykam ten temat. Wbijajcie na Emil Koszty Budowy, Benz, proszę bardzo, wbijajcie do ziomka, bo koleś buduje chałupę. Buduje chałupę w Polsce, 14 lat w Anglii, zarobił sobie hajs, z małżonką odłożyli pieniądze, przyjechali, myśleli, że będzie łatwo, łatwiej trochę, ludzie będą bardziej mili, ale niestety, niestety nie. Cały czas kłody pod nogi są im rzucane i naprawdę, naprawdę, no kurczę, podziwiam Emila za jego, kurczę, no takie zaparcie w sobie, że leci z tematem. Czasami coś robi 5 godzin, 6 godzin, no ale nie umie, uczy się chłopak, nie? Jakiś kolega mu pomoże, ktoś tam mu da wskazówkę i sobie to robi. No ale ludzie kochani, wszystko jest tak kuźwa drogie, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile potrafi kosztować cegła na budowę, nie? Ja ostatnio przyglądałem sobie działki, nie? W okolicach Inowrocławia. Przyglądałem sobie działeczki tam, no, tak, 230 tysięcy, 140 tysięcy, no działka, sama działka kiedyś kosztowała 50, 60, 70, 70, 80 tysięcy, to już miałeś fajną działkę, ale teraz już niestety jest to niemożliwe. Wasze zdrowie. Jest to, mordki, niemożliwe, wszystko jest bardzo drogie, bardzo, bardzo drogie. Emil Koszty Budowy, wbijacie do ziomeczka, link macie w opisie filmu. No i cóż, czasami ma więcej czasu w robocie.
Czyli w pracy, w piekarni czekam, aż ten chleb wyrośnie, wszystko będzie ok i mam pół godziny, 15 minut, tak sobie śmigam te shorty i naprawdę głupota ludzka nie zna granic. Ale ta głupota ludzka, powiem Wam szczerze, się sprzedaje. Sprzedaje się, są milionowe wyświetlenia, ci ludzie zarabiają duże pieniądze. Oczywiście nie zazdroszczę im, niech sobie zarabiają, tylko mówię, do czego ten świat dąży, do takiej jakiejś głupoty, samego zatracenia się. Nie wiem, <laughs> nie wiem, o co kaman. Człowiek, który na przykład, przykład Emila, buduje sobie chałupę, metoda prób i błędów, wiecie jak jest, nie? No i ludzie tam w komentarzach piszą, że o Jezu, tego nie potrafisz, tego nie potrafisz. No kuźwa, chłop zbudował chałupę, może nie sam, z pomocą innych, no ale kurczę, chałupa stoi, elewacja zrobiona, tamto zrobione, to zrobione, kurczę, no i jakoś, jakoś, jakoś leci dalej, nie? Dopiero wam tym hejterom, też oczywiście ich mam, zmięknie rura, tak powiem brzydko, jak ta chałupa będzie stała. Naprawdę bardzo fajny dom, bo tam byłem. Przeszedłem się, Emil mnie oprowadził i zapraszam Was na odcinek, jak go odwiedziłem, bo Emil mieszka w Bydgoszczy, a Bydgoszcz jest obok Inowrocławia, więc jakaś godzinka drogi, więc nie było problemu, żeby tam wlecieć. I jak będę w Inowrocławiu, to oczywiście z Emilem na pewno jakiś kontakt złapię. W sumie cały czas mamy kontakt. Jakiś odcinek się nagra. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Życie pisze różne scenariusze, różnie to bywa, ale cały czas dopinguję takim ludziom. Nie tylko, że Emilowi, ale cały czas dopinguję ludziom upartym, którzy dążą do celu. Pamiętajcie, małymi łyżeczkami, małymi łyżeczkami, nie chochlą. I tak trzeba cisnąć. Trzeba cisnąć to życie, bo naprawdę ja prowadzę kanał, można powiedzieć, ponad 3 lata. Ponad 3 lata już prowadzę kanał. Miałem styczność z wieloma osobami, styczność z wieloma, z wieloma osobami, które chciały zostać moimi menadżerami. Chcieli nie wiadomo co robić, no ale niestety jak śpiewały jaskółki, nie wchodź w spółki. Czy jakoś to było, nie? No i tak to, moi drodzy, wygląda, więc sobie prowadzę kanał sam. Jest ok, właśnie światło się zapaliło w akwarium, bo jest godzina dziewiąta. Dziewiąta, ja tak siedzę przy tym kompie zamiast iść spać, ale koło 10 się położę spać, spokojnie zasnę, bo jak przyjadę z pracy, jest godzina 5, kładę się, nie mogę zasnąć. A teraz, moi drodzy, herbatka, jakieś śniadanko Lekkie, godzinka, 2 godzinki pracy. Przy tym YouTube, co tak się nic nie robi, nic się nie robi, przecież te pieniądze z YouTube'a przecież lecą za darmo. Tak, to jest delikatne poświęcenie, ale z jednej strony poświęcenie, z drugiej strony pasja, czyli jeżeli robisz coś dla pasji, to nigdy, nigdy można powiedzieć, że nie byłeś w pracy. Jak ja uwielbiam piekarnię, uwielbiam pracować w piekarni, to jest moja pasja. Jeżeli idę do pracy, do piekarni, to można powiedzieć, że do pracy nie idę, tylko idę tam, gdzie czekają mnie fajne rzeczy, które lubię, nie? No kurczę, jeżeli robisz coś z pasji, to można powiedzieć, że ani jednej godziny nie przepracowałeś. Moi drodzy, kończę ten odcinek o wszystkim i o niczym. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Przepraszam za takie zmęczenie, zamrużenie tych moich oczu, ale jestem zmęczony już. Trzeba iść w komara. Pół godziny posiedzę, oczywiście zmontuję ten odcinek, nie ma co montować, ale wrzucę go do sieci. Zrobię miniaturkę, pomyślę nad kolejnym odcinkiem i prosiłbym Was o jakieś fajne pomysły na odcinki, żebyście dali mi jakieś fajne tematy przy rozkminie, przy bagiecie, bo najlepiej Wam się to ogląda. Cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego, moi drodzy. Zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, łapki w górę. Oczywiście jak się Wam nie podoba, łapkę w dół. Też możecie zostawić. Kliknij dzwoneczek, jeżeli chcesz dostawać powiadomienia o moich nowych materiałach, które będziesz dostawał, jak klikniesz ten dzwoneczek. Subskrybuj, mordeczki. Trzymajcie się następnego. Cześć!